W zadaniu trzecim z maja dwa tysiące jedenastego roku czytamy. Pierwsza rata, która stanowi dziewięć procent ceny roweru, jest równa sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. Mamy wyliczyć, czemu jest równa cena roweru, czyli ile kosztuje rower. Czyli możemy sobie oznaczyć przez x tak zwaną cenę roweru. I teraz, jeżeli my z treści zadania czytamy, że dziewięć procent z ceny roweru wynosi sto osiemdziesiąt dziewięć, to możemy zapisać sobie następujące równanie. dziewięć procent z ceny roweru będzie równe sto osiemdziesiąt dziewięć. dziewięć procent z ceny roweru zapiszemy sobie jako dziewięć setnych x jest równe sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. Tutaj złotych u góry też. I teraz możemy podzielić to sobie przez wielkość, która stoi przy x, czyli dziewięć setnych, lub też pamiętajcie o tym, że możemy to pomnożyć przez odwrotność, czyli sto dziewiątych. Czyli w naszym wypadku przepisujemy sobie lewą stronę równania dziewięć setnych x razy sto dziewiątych i otrzymamy sto osiemdziesiąt dziewięć złotych razy sto dziewiątych. Teraz w tym przypadku tu możemy sobie to oczywiście poskracać, czyli z lewej strony równania otrzymamy x jest równe. No i teraz na kalkulatorze mnożymy sobie, tak? Każdemu dam czas. sto osiemdziesiąt dziewięć razy sto, czyli sto osiemdziesiąt dziewięć razy sto to jest osiemnaście tysięcy dziewięćset, podzielić przez dziewięć, czyli otrzymamy dwa tysiące sto złotych. I to jest nasza odpowiedź. Czyli naszą odpowiedzią szukamy poprawną, jest odpowiedź B. Zaznaczam i kończę zadanie.